Robert Tomaszek, trzecie z rzędu zwycięstwo. Chyba jesteście zadowoleni, trudno nie być.
Zadowoleni, no, mamy, nie możemy na nic innego liczyć. Najważniejszy mecz będzie w piątek. Trzeba go wygrać i będziemy się starać, żeby tak było, bo jak nie wygramy, to wszystko, co zrobiliśmy, zrobiliśmy do tej pory, jest na nic.
Wiesz, co Mariusz Karol, szkoleniowiec Kotwicy Kołobrzeg, powiedział na tym, po tym meczu, że tak naprawdę to Czarni nie zagrali jakiegoś wielkiego spotkania, grali tylko swoje, że to Kotwica Kołobrzeg po prostu zagrała słabiej, dzięki temu Czarnym udało się, podkreślam, udało się wygrać.
Każdy ma swoją opinię, my mamy swoją, robimy to, co, to, co potrafimy, to, co coach nam mówi i, i wynik mówi za, za swoje, za siebie.
Z jakimi założeniami wyszliście na ten mecz? Bo widać było, że Ty Walker pod tym koszem tam troszeczkę próbuje was blokować. Jak mieliście go za, za zadanie zatrzymać?
Nie zatrzymać, po prostu graliśmy swoją grę, jakby go nie było. No, to jest tylko wysoki jeden zawodnik i jeden nie zrobi cały mecz, także graliśmy twardo pod kosz, nawet jak tam dwie, trzy zblokował, to dalej nie podawaliśmy się, dalej pod kosz i, i tak szło.
W tej trzeciej, czwartej kwarcie Kotwica próbowała wam narzucić taki swój styl, taki szamoczący, bardzo chaotyczny, taki chcieli szybko doprowadzić do tego, tej różnicy, nie udawało się. Wy graliście swoje konsekwentnie. To tak, taka postawa konsekwentna, to, to co wam, czego was nauczył Andrzej Urlep?
Tak, no coach, coach nas kontroluje, że mamy, mamy po prostu jak nasza linia, jak idzie nam, to mamy po prostu ciągnąć, jak nie, to po prostu robić swoje z powrotem do tych części, co potrafimy, co trenujemy na, na treningu, bardzo dobrze nas układa i, i kontroluje tempo trochę z ławki, co, mi się, co nam się udaje, to, to, to co przekazuje nam też zrobić na boisku i na to wychodzi dobrze.
Mariusz Karol, jeszcze raz wrócę do niego, mówi, że Czarni teraz pod Urlepem grają słabiej niż wtedy, kiedy z, grali z Linartasem. Zgodzisz się z tym?
To jest takie, no, jak mówię, każdy ma swoją opinię. No, my gramy, wyniki są, tak samo z, z Linartasem były wyniki. Dla mnie to nie ma aż gorzej czy lepiej. Ważne jest, żeby wygrać mecz.
Mhm. Słyszałeś, co kibice śpiewali po tym meczu. Nawet nie zdążyli wam już podziękować, bo już chcieli zwycięstwa w kolejnym spotkaniu.
To nas na razie jeszcze nie interesuje. Cieszymy się tym zwycięstwem i relaksujemy się, aby, aby mieć siłę na następny mecz w piątek.